Hej, tu Karolina, witam Was w nowym odcinku na moim kanale, zdróweczko. Jest kawa, trochę zimna, bo najpierw sobie zrobiłam kawę, potem coś tam porobiłam i dopiero <laughs> później tu usiadłam. Dzisiaj mamy plan zabijania zjadarek, bo stwierdziłam, że jednak bardziej mi się opłaca pozabijać zjadarki i dać... Poza tym potrzebujemy zjadarek i dla tego męża, i dla Abigail. Abigail, czy jak ona tam się nazywa? No bo ten mąż mi tam coś da, z tego co pamiętam, bardziej się opłacało go zabijać. Znaczy, bo zabijać, dać mu te, te pyły, żeby on na początku tą swoją kochankę odegnał, a potem, żeby ją tam znowu miał jednak. Więc yy, będziemy ci źli i pozwolimy mieć mężowi kochankę. Dobra, jedna jest. Teraz druga. Nie wiem, czy ze zjadarką się powinno walczyć stylem szybkim, czy, czy silnym. Wydaje mi się, że skoro ją uderzam, no to ten... A może ten silny? Silny też ją uderza. Dobra. Jest. Jedna. Jest. Druga. Zapiszemy. I szukamy dalej. Tutaj najbardziej chyba wkoło tego młyna właśnie, bo nie chcę też, też się tam za bardzo w ten krąg zapuszczać, gdzie są... O, jest zjadarka. Gdzie są te, te stwory. O, są dwie. Fajnie. O, tam widzę już kolejną. No, potrzebujemy chyba dziesięć. Dobra, fajnie. Jedna. No i tam idzie druga, ale zapiszę sobie najpierw. Jak ja tak będę ciągle nadpisywać.
No dawaj, Geralt. No Geralt, o co ci tu chodzi? Jak ten Gerwazy. Czasami trochę zamulony. No teraz to ja na pewno zapiszę. Żeby dojść do jakiegoś ogniska może. I to jest jakieś ognisko. O, tutaj zaraz.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku.
Ach, no tak.
Muszę je najpierw rozpalić.
Adam sobie tu dalej siedzi. O, o, o! Czy ja widziałam tu zjadarkę gdzieś? Czy ona mi tam gdzieś mignęła? No jest, jest zjadarka. No może podpalać jej nie chciałam. Nie wiem, czy my tu sobie w ogóle możemy kupić jakiś fajny miecz na potwory, bo ten mój, ja ciągle chodzę z tym <laughs> od samego początku. Nie pamiętam, czy to się dało coś z tym zrobić. No i gdzie ona ma te szczątki? Nie są szczątki tej zjadarki. Alko. Już ją zabiłam. Pewnie wpadły tu gdzieś pod ten krzak. A są tutaj, dobra. Ile my w ogóle jeszcze potrzebujemy? Tego, tych roztworów. Pył śmierci to jest to? Świetlisty pył. Zęby zjadarki. Dwa zęby i, i, i jeszcze cztery. No mogę już donieść pył kowalowy. No dobra. Ale jeszcze zabijemy dwie zjadarki, żeby e, mieć te zęby. Boże, nie zęby. No zęby. Jeszcze dwie zjadarki. Nie, wywerny nie chcę. Chcę dwie zjadarki. Tam sobie siedzi Adam. Zjadarki, gdzie wy jesteście? Jak zwykle będzie problem, żeby znaleźć te dwie.
Co to za muzyczka? O Jezu, nie, tam chodzą ci wyznawcy. Ja wiem, że Yuchi mi tam pisał, żebym sobie do nich podeszła, ale ja, ja nie mam takiej odwagi, wiesz, Yuchi? Nie mam. W ogóle tak ciemno już jest, już mamy taką jesień pełną parą, bym powiedziała. Niestety. O, jest, jest zjadarka. No, dzień dobry. U. O. Już jest też. No dobra, no już jak, jak już tu przylazłaś, to już ciebie też zabiję. Ale zginżesz szybciej, no. Oj, ale poleciała. No dobra, to możemy już sobie wyjść stąd. Na razie. Krypta, mała zagroda, przejście na brzeg. Na brzeg? Nie chcemy iść, nie, do wioski chcemy iść. Ja tam na brzegi, na brzegu już byliśmy. Idziemy do wioski. Um, tylko wolałabym, żeby już był dzień, więc pójdziemy też na ognisko na razie. I teraz jak na coś te zjadarki łażą tam wszędzie, nie? Gdzie typical.
Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku.
No przecież ja chcę, żebyś rozpalił to ognisko.
Muszę je najpierw rozpalić. Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku. Muszę je naj... Nie mogę medytować przy zgaszonym ognisku.
Geralt,
Muszę je najpierw rozpalić.
odmul. Proszę cię. Ja cię proszę. Zróbmy południe, niech ładnie słonko świeci. Alwinek taki, taki rzep się przyczepił. Jak wrzód z Gothica. Kojarzycie Wrzoda? On to był naprawdę dosyć e, upierdliwy. Pamiętam, że trzeba było go pobić, żeby dał spokój. Potem się obrażał.
Dobra, wszystko jest? Jest. I idziemy tak, teraz najpierw idziemy dać Abigail jej rzeczy. Te zęby, zęby zjadarki. Fajne było to zadanie, bo przy okazji się zrobiły dwa zadania. Lubię to, daję okejkę.
Czego chcesz?
To ty zostawi...
No przecież...
Tak, w sprawie zębu.
No.
Eliksiru powiadasz. Proszę, oto one.
Dziękuję.
Dostaliśmy nagrodę. Na isik teraz możemy pójść do zawalonego mostu. Tylko nie wiem, czy tędy? Tak, tędy. Dać tą czterolistną koniczynkę, żeby sobie mogli ten most budować w spokoju. Wtedy te skrzaty nie będą się uprzykrzać. Podaliśmy im uprząż dla kota. <laughs> Bardzo cenna rzecz. Murarz Harn. I pad.
Panie,
Dogadałem się ze skrzatami.
to z nimi da się dogadać? Jestem pod wrażeniem.
Z każdym się da dogadać.
Dały mi tę czterolistną koniczynę. Jeśli będziesz ją nosił, nie będą cię niepokoiły.
Jestem twoim dłużnikiem. Może teraz uda mi się skończyć most przed pierwszymi śniegami. A, ale, ale, twoja nagroda.
Wezmę księgę o upiorach. Przyda mi się pomocnik w postaci twojego syna. Potrzebuję pieniędzy. Weźmiemy księgę.
Wezmę księgę o upiorach.
Proszę bardzo, tylko nie mów nikomu, skąd ją masz. Ten dziwak pustelnik strasznie się wkurzy, jeśli się dowie, że ją pożyczyłem.
Dziękuję.
No dobra, w sumie nam się przyda ta księga, ponieważ mamy walczyć z upiorami. Książka zawiera informacje o południcach, północnicach, upiorach i budzącym grozę dzikim gonie. I zobaczmy, nawet jestem ciekawa, co nam to da w tym bestiariuszu, jak je pokonać. E, dziki gon pojawia się na niebie jako zwiastun wojny, odporności, brak informacji o próbach walki, podatność, alchemia. A no tak, no przecież my chcemy upiory. Niewrażliwe na oślepienie i próby wywołania krwawienia. Nieulękłe i niewrażliwe na trucizny, ból, ogłuszenia oraz próby powalenia. Wrażliwe na srebro i olej przeciw upiorom. Cierpienie, którego doświadczają potępieńcy, sprawia, że zada- zadawane przez nich rany wywołują ból. ból. Pył śmierci i ektoplazma. Mm. No to chyba nie są takie upiory, z jakimi walczyliśmy. No nie wiem. Dobra, teraz idziemy do wioski, do kowala. A jeszcze mieliśmy do tej krowy pójść, on tam... Dobra, zaznaczę sobie dom piekarza, chodzi po prostu o to, żeby tam dojść. Do tej krowy, żeby ona przyszła do tego gościa. No trochę jest tutaj co robić w tych odmętach. Jeszcze z tymi upiorami muszę powalczyć, ale no ja ciągle mi się wydaje, że jestem zbyt słaba na to. Mam trochę taką traumę, bo pamiętam, że jak grałam pierwszy raz, to strasznie się z nimi tam męczyłam. I nie chcę się tutaj zbłaźnić. Dobra, tutaj musimy pójść po ten talizman dla Aliny, tak? A dać temu kowalowi... Kowalowi? Czy piekarzowi? Ten pył. Gdzie jest kowal? Pewnie w domu jeszcze.
Tak?
Dobra, najpierw ten pył. To, to nic, że żona jest dosłownie za nami.
Udało mi się zgromadzić cienisty pył.
Po stokroć dzięki, dobry panie. Którą nagrodę wybierasz w zamian?
Wezmę pieniądze, chciałabym dostać czerwony meteoryt. Opowiedz mi o wszystkich nagrodach. Ja zawsze wolę przedmioty.
Chciałbym dostać czerwony meteoryt.
To rozumiem. Proszę bardzo.
Bywaj.
Nie bywaj, bo my tutaj dalej mamy
Przyszedłem po lusterko.
Proszę, jak nowe, a nawet lepsze. Należy się sto orenów.
Masz sto orenów.
Dobra. Mamy zwierciadło. A co on tutaj ma? Bo przekuj mi miecz. Miecz z, meteo-, z meteorytowej stali. Do walki z ludźmi. Nie chcę sprzedać. Chciałam, żeby mi przekuł miecza, nie. Przekuł? Nie. O jest. Chyba mi nie przekuje tego miecza. Ciekawe, czy żonie mogę oddać też ten pył. Zobaczmy.
Bywaj.
Aha, no nie mogę z nim jakoś za bardzo pogadać. A co syn Kowala? Może coś ma jeszcze fajnego w ofercie? Hmm. Nieskuteczny w walce z większością potworów. No nie, no. To się nie uda. Dobra. Tutaj dodaliśmy, to daliśmy. Teraz do tej krowy.
Kawał drogi przejechałem, a wesela.
Co my jej tam mieliśmy dać? A te bakalie. Gdzie są bakalie? Czy one będą w fabularnych przedmiotach? Wieprzowina. No może my nie dostaliśmy tych bakali. Dajmy jej eliksir. Nie wiem, dajmy jej mięso.
Uwielbiam wesela.
No dobra, na nią to tylko bakalie, tak? Z tego co... Ani jeziora. A utopce na wyspie. Trzy jaja wywerny dla karczmarza. Kity, nowe pancerze, bazyliszki. Pięć kłów Alpów. Fragment zbroi. A ten gon.
No nie wiem, nic o tej krowie tam nie było.
Przy starym drzewie znów pojawia się dusiołek.
No ale to wrócimy na pola, zobaczymy, co z tym zwierciadłem się tam da zrobić. Droga do mostu? Nie. Przejście na brzeg, droga do karczmy. To którędy tam na tą karczmę? Którędy do karczmy, nie tędy. Tutaj, tędy. No, jest i karczma, faktycznie.
U nas zabójca potworów zawsze znajdzie coś do roboty.
Chciałam iść też na pola.
Już nie te lata.
Dobra, najpierw pójdę na te pola. Ja i moje, moje ogarnięcie, gdzie są te pola. Tutaj. Zobaczyć, jak ten talizman tam zadziała. Trochę się już gubię powoli tutaj w tych questach. Jest ich <laughs> dosyć sporo, nie wiem, jakoś w pozostałych lokacjach jakoś tak się samo wszystko robiło, a tutaj... Tutaj to tak nie wiem, mam wrażenie, że ciągle się kręcę w kółko. Dobra, no coś tam chodzi, południca, bo teraz, teraz są południce. Dobra, gdzie jest te... Gdzie jest... O. Musimy znaleźć południcę. Na tym maliniaku całym. Póki co z żadną mi się nie chce bić, więc wolałabym, żeby mnie tutaj nie ścigały. Może w końcu zostawimy te pola, a nie, nie zostawimy pól w spokoju, bo przecież jeszcze tam jest ten gon do zabicia.
Piękna południca, no. Przepiękna jesteś.
Pójdź za południcą, chodź ze mną.
Alino, spójrz w to lustro.
Ten Alwin ze mną.
Alino?
Przyjrzyj się dobrze.
To...
Takie romantyczne.
Jestem Aliną. Pamiętam, muszę się śpieszyć. Niebawem wychodzę za mąż.
Jaka zastygła.
Alino, ty nie żyjesz.
Ależ co ty opowiadasz, Wiedźminie? Czuję się świetnie. Tylko trochę tu zimno.
Dziwne. Powiedziałbym, że jest piekielnie gorąco.
Muszę nazbierać malin dla ukochanego. Muszę iść po maliny.
Geralt, czemu duch Aliny nie odszedł? Czuję, że jest teraz wesoła, bo myśli o weselu, ale ciągle nie wie, że jest duchem.
Hmm, być może zwierciadło Nehaleni to za mało, aby przełamać klątwę.
Kiedyś słyszałem jakąś bajkę o południcy, co to Nilfgaardczyka nie chciała, ale nie pamiętam zakończenia.
Bajkę powiadasz. Może trzeba popytać wśród osób, które znają dobrze ludowe mądrości. Obiecałem przecież Julianowi, że uwolnię jego ukochaną.
Geralt, a ty masz jakąś swoją ukochaną?
Ja nie wiem, mam, ale to nie jest twoja sprawa. No mamy przecież moją Triss, nie?
Mam, ale to nie twoja sprawa.
Wiem, kochasz się w Triss.
No, może guślarka nam coś powie, ta zbiera tutaj te maliny. Więc pójdźmy teraz, a może pustelnik nam coś powie. Czy pustelnik jest nam w stanie coś powiedzieć? Nie mam pojęcia. Zobaczmy, kto tu może wiedzieć coś o, o jakichś różnych legendach. Karczmarz? No nie wiem, strzelałabym, że Abigail może nam coś powiedzieć, bo ona jest jakąś guślarką, więc pójdziemy do niej. A później i tak będzie trzeba tu wrócić. Te pola, Jezu, ja te pola pamiętam bardzo dobrze z mojego wcześniejszego przechodzenia Wiedźmina.
Dobrze, tu jest Abigail. Liczmy na to, że to będzie dobry strzał.
Czego?
A, widzicie?
Potrzebuję pomocy w pewnej delikatnej sprawie, natury duchowej.
Znasz mnie, możesz mi zaufać.
Chodzi o ducha Aliny. Nie wiem, jak go odesłać w zaświaty.
Alina była próżną idiotką zapatrzoną w siebie. Jakimś cudem weszła w posiadanie dość rzadkiego i potężnego artefaktu. Zwierciadła Nehaleni. Jak wiesz, zwierciadła Nehaleni służyły głównie wyroczniom i prorokom, bo bezbłędnie, choć zawile przepowiadają przyszłość. Alina dość często zwracała się do zwierciadła.
Alina była zachwycona lusterkiem. Problem w tym, że nie wierzy w swoją śmierć. Chce się przygotować do wesela.
Umarli słyszą tylko umarłych i poezję. Zbłąkane dusze po śmierci wykazują daleko większą wrażliwość niż za życia. Argumenty zawarte w poezji powinny ją przekonać i zatrzymać na tyle długo, by zobaczyła swą potępioną siostrę.
Jaskier będzie idealny do tego zadania.
Powodzenia, Wiedźminie.
No dobrze. To pójdziemy do Jaskra. Ale to już w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Zachęcam do dawania łapek w górę, subskrybowania oraz dodawania komentarzy. Dzięki bardzo, pa!